Jest Korwin. I z Korwinem problem jest taki, że zaraz Państwu zacytuję, że on stwierdził w imieniu Konfederacji, iż Konfederacja realizuje opcję promoskiewską. Kto mi nie wierzy, i ja sam nie dowierzałem rok temu, gdy to wybuchło, kto mi nie wierzy, niech posłucha.
Parę dni temu Wojciech Cejrowski znowu zaatakował Konfederację, bo został sprowokowany przez takiego mema, w którym pokazywano, że jego poglądy, które wyraża, w 100% pasują do Konfederacji, ale z jakichś tajemniczych przyczyn jednak Konfederację nie popiera, tylko jak przychodzi co do czego, to jednak popiera partię rządzącą w którymś tam odłamie czy w całej rozciągłości. I on natychmiast się ustosunkował tego mema, co było takie dosyć zaskakujące, bo on zdaje się przebywa w Stanach Zjednoczonych w tej chwili, ale najwyraźniej czyta te wszystkie rzeczy i napisał, że Konfederacja ma jeden zasadniczy problem, mianowicie Korwin kocha Putina.
Oj Boże, już zarzucono i mnie, i Braunowi, i temu, i Bosakowi. <clears throat> To jest kompletna bzdura. My po prostu reprezentujemy opcję rosyjską, w tym sensie rosyjską, że uważamy, że należy wykorzystać Rosję, mieć dobre stosunki z Rosją. Nie ma sensu ich sobie psuć i iść na pasku amerykańskiej polityki. Trzeba mieć wszystkie opcje otwarte, również rosyjską. My po prostu uważamy, że Rosja jest takim samym państwem jak każde inne, nie mamy żadnych uprzedzeń w stosunku do Rosji. I tyle.
Czyli powiedział wprost, że Konfederacja realizuje opcję promoskiewską, bo jakąś trzeba sobie wybrać i tak dalej, terefery dudki. Ja opcję promoskiewską uważam za bardzo niebezpieczny kierunek, jakiekolwiek konszachty z ruskimi. Rosja jest śmiertelnym zagrożeniem dla Polski i Polaków. Zawsze taka była, taka jest teraz, tak ja ją oceniam. Obym się mylił, ale tak ją oceniam i w związku z tym ja nie mogę uważać za bezpieczną opcję kogoś, kto chce realizować politykę promoskiewską. Uważam, że to jest ze strony Korwina niewredne, nie że on jest ruskim agentem. Tego nie wiem po prostu, nie wydaje mi się. Myślę, że jest po prostu takim fantastą. Większość rzeczy, jak opowiada, przepięknie opowiada. I myślę, że jest jokerem i próbuje wrzucać różne takie karty, które spowodują ferment, ale jeżeli ktoś się nie brzydzi wrzucić ruskiej karty, albo nie daj Boże, uważa na poważnie, że Ruscy mogliby kiedykolwiek być opcją dla Polski, żeby się z nimi przyjaźnić, prowadzić przyjazną politykę zagraniczną, jeżeli ktoś coś takiego mówi, Marihuanę bym mu wybaczył, bo w innych rzeczach się zgadzamy. Natomiast tu, dlatego właśnie ja na Konfederację nie głosuję. A panie Wojtku, a no to w takim razie na kogo głosować? Bo pan takie rzeczy opowiada, tylko pan burzy porządek. Proszę Państwa, ja Państwu nie mówię, żeby nie głosować na Konfederację. Ja tylko mówię Państwu, dlaczego ja nie mogę zagłosować na Konfederację. Jeżeli tam Korwin wygłasza pogląd, że realizujemy opcję promoskiewską.